Witam Państwa, nazywam się Tomasz Lewandowski, jestem pracownikiem firmy B A S F Polska. Odpowiadam za sady i jagodniki towarowe. Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili w trakcie kwitnienia. Oczywiście niektóre odmiany już przekwitają, niektóre odmiany są w pełni kwitnienia. Każdy z sadowników zadaje sobie pytanie, jaki będzie plon, jak te nasze jabłka, jak te nasze drzewa zawiążą. Jest to szczególnie istotne pytanie, ponieważ yy, od wysokości plonu zależy wynik finansowy naszych gospodarstw. Szanowni Państwo, odpowiedzieć na to pytanie w tej chwili jest bardzo trudno. Pewne jest jedno, pewne jest to, że rzeczywiście straty w sadach będą. Będzie mniej jabłek niż normalnie. Musimy pamiętać, że zawiązanie sadów po kwitnieniu to tylko połowa sukcesu. Bo jak pomóc drzewu w utrzymaniu zawiązków? Pamiętajmy, w tym roku drzewa były w bardzo mocnym stresie termicznym i wodnym. Wiosna była bardzo trudna. Spodziewamy się więc, że drzewa i tak tą niewielką liczbę zawiązków, które będą miały, będą chciały zrzucać. Chciałbym Państwu opowiedzieć o rozwiązaniu, które mamy dla Państwa przygotowane. Jest to Regalis Plus. Znacie ten, Państwo ten preparat. Preparat funkcjonuje już na rynku od kilku lat. Jego podstawową funkcją jest ograniczanie, regulowanie wzrostu wegetatywnego jabłoni. Dzięki stosując Regalis Plus skracamy wzrost wegetatywny, zmniejszamy siłę wzrostu wegetatywnego pędów jednorocznych, popularnie zwanych wilkami. To jest podstawowa rola, podstawowa funkcja Regalisu Plus. Regalis Plus posiada również kilka innych unikalnych cech. Jego unikalną cechą, która w tej chwili jest nam bardzo i będzie nam bardzo przydatna, jest wspomaganie zawiązywania owoców. Drzewa mają naturalną tendencję do produkcji etylenu. Etylen jest nazywany potocznie hormonem starzenia. Powoduje on to, że zawiązki przedwcześnie starzeją się i przedwcześnie opadają. Regalis zaburza proces produkcji etylenu. Tego etylenu się produkuje, produkuje po prostu mniej. Mniej etylenu produkowanego przez drzewa oznacza lepsze warunki do utrzymania się, bardziej komfortowe warunki do tego, żeby zawiązki utrzymały się na drzewie. Dodatkowo, tak jak powiedziałem wcześniej, regalis, ograniczając wzrost wegetatywny pędów jednorocznych, tak zwanych wilków, znosi czy też niweluje konkurencję o składniki pokarmowe między osłabionym zawiązkiem a silnym wegetatywnym pędem, czyli wilkiem. Jeżeli skracamy wilka, skracamy pędy wegetatywne, ta konkurencja o składniki pokarmowe jest mniej więcej między zawiązkiem a, a pędem wegetatywnym jest mniej więcej wyrównana. Zawiązki mają większe szanse na to, żeby się utrzymać na drzewie. Stosując regalis, podnosicie Państwo odporność drzewa na choroby, na, bar-, na najbardziej zagrażające mu choroby.
Drzewo jest bardziej odporne na parcha jabłoni, na mączniaka i szczególnie, co jest warte podkreślenia, na zarazę ogniową. Zaraza ogniowa jest w tej chwili bardzo niebezpieczną chorobą, zwłaszcza w tym okresie sezonu. Jest ona bardzo niebezpieczna, jest, potrafi ona zniszczyć cały sad, całe kwatery. Jest chorobą totalną. Drzewa porażone zarazą ogniową nadają się tylko do wyrwania i do spalenia. Stosując Regalis Plus podnosicie Państwo odporność drzewa na zarazę ogniową. Szanowni Państwo, kończąc, życzę nam wszystkim, żeby plony tegoroczne były mimo wszystko satysfakcjonujące, żeby cena jabłek zrekompensowała nam straty, które poniesiemy na ilości, na ilościach i żeby wynik finansowy gospodarstw po tym sezonie był dobry. Szanowni Państwo, ja dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam Państwa na naszą stronę internetową. W zakładce Sadownictwo znajdziecie Państwo szereg informacji dotyczących rozwiązań B A S F, szereg informacji dotyczących najbardziej palących problemów w sadach. Dziękuję bardzo.
B A S F. We create chemistry.